Witam ponownie, tak jak obiecałem, w tym odcinku dzisiaj będziemy regulować luz zaworowy w Kawasaki Z Z R dwieście pięćdziesiąt. Yy, tak, podstawową rzeczą, od jakiej musimy zacząć, to zawsze przy rozbieraniu góry jakiegokolwiek silnika trzeba wyczyścić tutaj ten cały obręb, żeby nie wpadł nam tam ani gram piasku, bo to jak wiadomo może nam źle się później skończyć. Dobra, to zaczynamy. Czyścimy. Tak jak widać, w tym silniku już wcześniej coś było kombinowane, no ale to myślę, że to uda nam się jakoś zniwelować wszystko. Zaczynamy od odkręcania pokrywy zaworowej. Odkręcamy wszystkie cztery śrubki. Przy odkręcaniu to tam nie ma jakiejś specjalnej różnicy, jak to odkręcamy, natomiast przy zakręcaniu yy, musimy już to robić na krzyż, prawda? Tak, mamy już odkręconą naszą pokrywkę. Teraz tak, tutaj już na pierwszy rzut oka widzimy, że uszczelka również pod pokrywą jest do wymiany. Tak, tutaj mamy krzywki nasze, tutaj mamy śrubeczki, kontry, którymi będziemy regulować luz zaworowy. Luz zaworowy będzie regulowany w ten sposób, że będziemy podkładać szczelinomierz pomiędzy tutaj wałek, krzywkę na wałku, a prawda, tutaj popychacz. Dobra. Dla ułatwienia odkręcimy sobie tutaj osłonę łańcucha. Wtedy będziemy mieli troszeczkę więcej miejsca. Musimy pamiętać jedną podstawową zasadę, że te silniki motocyklowe, one są z dużo większą dokładnością zrobione niż silnik samochodowy, jest dużo mniejsza ta tolerancja, prawda, błędu. Także wszystko trzeba robić bardziej uważnie i ostrożnie. Tak. Górę silnika już mamy przygotowaną. Teraz tak, musimy sobie odkręcić tutaj zaślepkę na wale, bo wałem będziemy musieli e, kręcić, prawda, żeby odpowiednio poukładać krzywki.
W tym akurat motocyklu musimy kręcić sobie w lewo, bo jeżeli będziemy kręcić w prawo, łańcuch nam automatycznie się będzie luzował. Także w tym motorku, no to w zależności tam jest od, od modelu motocykla, w tym motorku kręcimy w lewo. Tutaj mamy jeszcze taki wziernik, który możemy sobie odkręcić. Tutaj są zaznaczone fazy rozrządu na kole magnesowym. Co tam nam to aktualnie nie będzie potrzebne. Zaraz to może pokażemy. O, tutaj jak się tak dobrze przyjrzymy, widać znaki. Ale to nam tam aktualnie nie będzie potrzebne, bo tak. My to zrobimy najprostszym sposobem. E, po prostu tak. Szczelinomierz będzie podkładany w momencie, kiedy krzywka tutaj ta nasza na wałku jest u góry, znajduje się u góry. Żebyśmy tam nie musieli specjalnie kombinować. Zaczniemy sobie od tutaj pierwszego, pierwszego wydechowego. I teraz tak. Z tej strony, jakby ktoś nie wiedział, mamy zawory wydechowe od strony tutaj tłumików, wydechów, prawda? Tutaj od tej strony mamy zawory ssące od strony gaźnika, tak? No i teraz tak, producent dla tego rodzaju silnika to jest E X dwieście pięćdziesiąt H od dziewięćdziesiątego do dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Na zaworach ssących zaleca luz zaworowy od zero przecinek zero osiem do zero przecinek trzynaście milimetra. Natomiast na zaworach wydechowych to jest luz od zero przecinek jedenaście do zero przecinek szesnaście milimetra. Także no, musimy przestrzegać tych tutaj zaleceń producenta, żebyśmy nie mieli później różnych przykrych niespodzianek. Dodatkową taką radą moją od razu, jeżeli ktoś ma możliwość yy, sprawdzenia sobie ciśnienia na cylindrach, sprawdzić sobie te ciśnienie na cylindrach przed regulacją i po regulacji zaworów, yy, żeby tam nie było yy, różnicy, prawda? No i teraz tak, yy, przystąpimy do tej regulacji na szybko, tak? W miarę. Mamy tutaj najprostszy taki nasz szczelinomierz, gdzieś tam przeleżany. Na nim nie mamy aż tak profesjonalnych tutaj listków, ale zrobimy tak, na ssących będziemy ustawiać dziesiątkę. Przypominam, że producent za, zaleca od zero przecinek zero osiem do zero przecinek trzynaście, to my ustawimy sobie zero przecinek dziesięć. A na wydechowym ustawimy sobie piętnastkę. No, producent na wydechowych zaleca od zero przecinek jedenaście do zero przecinek szesnaście. Przypomnę, że wszystko odbywa się oczywiście na zimnym silniku, żebyśmy czasami nie wpadli na pomysł regulacji zaworów przy rozgrzanym silniku. Ok, dobra.
Dobra, zaczynamy od podstaw. Luzujemy sobie wszystko. Mhm, moment. Luzowaliśmy. No, poczekaj, zapis. Dobra, czyli tak, ustawiamy sobie, tutaj mamy ponumerowane sobie cyferki jeden, dwa, trzy, cztery, wiadomo. Hmm, teraz tak, bierzemy klucz. To jest klucz numer czternaście, też w zależności od yy, motocykla, modelu, z reguły w Japończykach stosuje się dwanaście, czternaście, także w większości motocykli będą pewnie te klucze. Yy, kręcimy w lewo, tak jak już wcześniej wspomniałem. Zaczniemy od tutaj naszej opisanej jedynki, czyli od yy, zaworów wydechowych, tak. Ustawiamy krzywkę do góry. Tak, o, ładnie. Do góry jest ustawiona krzyweczka. I w tym momencie tutaj będziemy mogli mierzyć luz. E, tak, luzujemy sobie tutaj ładnie. E, tutaj jest akurat klucz dziewięć milimetrów na kontrze. O. Najlepiej użyć długiego, bądź też e, długiej nasadki, bądź też z przedłużeniem. Wiadomo, no, płaskim kluczem raczej tam nie dojdziemy. Teraz tak, wydechowy. Wydechowy musi być w granicach od zero przecinek jedenaście do zero przecinek szesnaście milimetra. Czyli my sobie bierzemy tutaj piętnasteczkę. Jeżeli ktoś ma dokładniejszy, mniejszy szczelinomierz, to tak wypośrodkować jak najbardziej pomiędzy tymi cyframi. I teraz tak, szczelinomierz podkładamy między tutaj dół naszej krzywki i popychacza. Jak widać, tutaj nam się nie mieści, czyli musimy poluzować. Luzujemy poprzez, tak jak tutaj widać sobie, jest też nacięcie na śrubokręt. To jest kontra, a to jest główny czop, na który jest śruba nakręcona, ona jest na śrubokręt. I tym regulujemy. Jak już wyregulujemy sobie odpowiedni luz na danym popychaczu, Dokręcamy go kontrując. Tak. Szczelinomierz musi wchodzić pod delikatnym oporem. Nie może być tak, że on będzie latał za luźno, albo będzie też e, za ciężko wchodził. Musi być delikatny opór. Tak jak w tym momencie. O, mamy delikatny opór. Po każdym zakontrowaniu danej śrubki musimy pamiętać o tym, żeby sprawdzić ten szczelinomierz ponownie tam podłożyć, bo to się przestawia. Tak jak w tym momencie właśnie. Tak. W filmiku instruktażowym pokażemy to na dwóch, na jednym ssącym, na jednym wydechowym. Jeżeli ktoś by tam miał więcej pytań, to zapraszam do no, zadawania pytań poprzez komentarze, bądź też wiadomości prywatnej. Tak. Szczelinomierz, jak widać, z oporem chodzi, pracuje. Dobra. I teraz pokażemy jeszcze zawór ssący. Regulację. To jest ta sama procedura. Luzujemy najpierw, łącznie z naszym całym silnikiem, jak widać tutaj. Luzujemy sobie kontrę. Kontrę mamy poluzowaną. Identyczna jest sytuacja. Tylko teraz tak. Jeszcze jeden moment. Musimy najpierw ustawić, tutaj się troszeczkę rozpędziłem. Najpierw musimy ustawić e, krzywki do góry. Za każdym razem musimy pamiętać, żeby krzywki były u góry. Mm, dobra, tu już mamy poluzowane to. Mm, teraz tak, śrubokręcikiem robimy to samo. Identycznie. Tylko wybieramy inną wartość szczelinomierza. Tutaj jak widać mamy piętnastkę. Na ssących jest od zero zero osiem do zero trzynaście, czyli my bierzemy sobie dziesiąteczkę. Tak. Mamy dziesiątkę. I podkładamy. Widać, że nam pracuje tutaj ładnie ten szczelinomierz. Tak jak mówiłem, musi z delikatnym oporem wchodzić. O właśnie, coś takiego.
Nie wiem, czy to widać wszystko dobrze ładnie, ale coś takiego właśnie. Tak. W tym momencie musielibyśmy ją zakontrować. No. I teraz tak, żeby to ładnie zakontrować, żeby nam to już nic nie uciekło, bo jeżeli my sobie będziemy kręcić tak samo grzechotką, to nam to będzie niestety uciekać. Weźmy sobie teraz tutaj, momencik, może coś takiego nam uda się dosięgnąć. Mamy kluczyk dziewiątkę, kopytkowe gięte. Tak, trzymamy śrubokręt. Po wcześniejszym sprawdzeniu luzu, wiadomo, szczelinomierzem trzymamy śrubokręt i kontrujemy śrubkę. Aż poczujemy opór. Tak. Tylko wiadomo, tego nie możemy za bardzo tam dokręcać, bo to jednak jest delikatne. Szczelinomierz nam tutaj wchodzi, tak jak widać, z delikatnym oporem. No i co? No i to było na tyle. Powtarzamy tę sytuację na wszystkich tutaj, e, wszystkich tutaj e, krzywkach, popychaczach. No i co? Wymieniamy sobie uszczeleczkę w naszej pokrywce. E, tutaj jak widać, może jeszcze pokażę przy okazji, jak to mamy rozebrane. E, pomalutku zaczyna nam się łańcuszek rozrządu zbliżać do wymiany. Proszę sobie spojrzeć. Tutaj widać właśnie luz. W taki, w taki sposób można sobie sprawdzić luz. Nie jest jakiś ogromny, ale za jakiś czas będzie do wymiany. To było na tyle. Dziękuję. Zapraszam do subskrybowania przede wszystkim, lajkowania i co? No i myślę, że za niedługo będą następne filmiki związane tym razem z, z samochodami. Tyle na razie tylko w temacie powiem, no a reszta wyjdzie w praniu.